Minęło już tyle lat, chciałeś zdobyć wielki świat. Pożegnałeś stary dom, rodzinne strony. Tam, gdzie słońce pierwszy raz ujrzałeś, tam, gdzie pierwszy raz kochałeś, twój dom był tam, gdzie trawa się zieleni. Każdy ptak tam powraca, do swojego wraca gniazda. Twój dom był tam, gdzie trawa się zieleni. A teraz gdzieś daleko jesteś sam i tęsknisz znów, gdzie jaskółki powracają tam na wiosnę. Razem z nimi moje myśli lecą tam, gdzie stary dom nad rzeką i chcesz choć raz zielonej dotknąć trawy. Razem z nimi moje myśli lecą tam, gdzie stary dom nad rzeką i chcesz choć raz zielonej dotknąć trawy. Trawa przed twoim domem była tak zielona, jak kolor nadziei. Kolor nadziei, że kiedyś powrócisz tam i usłyszysz głos matki, a kiedy będziesz wracał starą drogą, usłyszysz najpiękniejszy śmiech dziewcząt. Tylko wtedy twoje serce potrafi znowu kochać, gdy raz, choć raz zielonej dotkniesz trawy. Każdy ptak tam powraca, do swojego wraca gniazda. Ty więc chcesz choć raz zielonej dotknąć trawy.